Blisko 200 lat to właśnie tyle liczy instrument w trzcińskim kościele mariackim. Zbudował je nie kto inny jak August Wilhelm Grüneberg, ojciec słynnego i wielkiego Barnima Grüneberga, autora największych mechanicznych organów na świecie, które po dziś dzień znajdują się w kościele Świętej Trójcy w Lipawie na Łotwie. August Wilhelm Grüneberg był założycielem i sukcesorem warsztatu swojego ojca Georga Friedricha Grüneberga. To na szczecińskim Podzamczu rozwinął zakład i produkował kolejne instrumenty. Ten w Trzcińsku-Zdroju powstał w 1829 roku i był jego największym instrumentem. Nagromadzenie materiałów archiwalnych, oryginalny stan zachowania zaskakuje, co czyni ten instrument jednym z najbardziej wartościowych w regionie. Niestety, mimo ogromnej wartości tego instrumentu, w tym momencie korzystamy z około 30% jego właściwości. Reszta 70% pozostaje w stanie degradacji. Wierzymy w to, że kiedyś powróci do swojej oryginalnej substancji i znów będzie mógł rozbrzmiewać w murach tej świątyni.